Wcześniej w New Avengers. Czarny łabędziu. Przeskoczyłaś tu z innego świata, a potem zniszczyłaś planetę, z której przybyłaś. Żal mi ciebie. Upierasz się, że problem jest nierozwiązany. Inkursie odbierają nadzieję. Miażdżą wszystko, co czyni nas przyzwoitymi i okradają z resztek honoru. To mnie jest was żal, gdy myślicie, że to, jak się wszystko skończy, zależy jakoś od was. 8 miesięcy później. Koteri nie sposób okiełznać. W ciągu ostatnich paru miesięcy zniszczyliśmy ziemię za ziemią i ocaliliśmy dziesiątki wszechświatów, ale oni cierpią. Radość z okrucieństwa. I przybyłeś po pomoc na morze. Wątpię, dom dla nikogo nie będzie drugim wyborem. Mad Thinker znalazł sposób, by ustalić, kto za tym stoi. Mam plan i wszystko, co niezbędne do jego realizacji. Dzięki M O L E C U L E M N Owi. Biada i cierpienie temu, kto stanie mi na drodze. Wreszcie mamy dostęp do danych Starka. Baza broni wydaje się rozległa. Może straciliśmy Toniego. Nie straciliśmy, tylko jeszcze go nie znaleźliśmy. N E K R O P O L I S. Wakanda.